Siema łowcy, ja jestem Dziuu i witam was w polowaniu na Bizona. No więc tak, będzie to kolejny poradnik z serii i właśnie dzisiaj dowiecie się trochę na temat bizonów. Okej, zacznijmy od tego. Samego Bizona możecie znaleźć na mapie White Rime Ridge, jest to ta mapka z bizonem. I jest to oczywiście zimowy teren, co się z tym wiąże, będziecie potrzebowali zimowy strój. Na szczęście, z tego co wiem, dostajemy go na początek, tak więc nie będzie z tym większego problemu. Jeśli jednak macie kamuflaż zimowy, skorzystajcie z niego, może się naprawdę przydać. Druga sprawa. Będziecie potrzebowali konkretnej broni i tutaj pojawia się cały problem, ponieważ podstawowe bronie, które posiadacie w ekwipunku, po prostu nie wystarczą. 243 czy po prostu jednolówka to za mała amunicja, nie da się w żaden sposób, nie zapolujecie po prostu na Bizona, jeśli chcecie to zrobić jednolówką. Oczywiście możecie to zrobić, ale potem dok może was zjebać, no i wiecie co jest dalej. Dobra, słuchajcie, to już mamy obgadane. Tak, co ja bym polecił, jeśli chodzi o zakup broni, wiążcie się z tym, że po prostu broń może się wam przydać jeszcze na inne zwierzęta. I teraz tak, ja naprawdę polecam sztucer łaman 7 mm Magnum. Ze względu na niego niedużą stosunkowo cenę, no bo w sumie nie wiem, co może być od niego droższe. W sumie tylko bronie chyba premium. A nie, są jeszcze inne zabawki, ale dobra. Sam ten sztucer ma naprawdę bardzo dużą ilość zwierząt, na którą można zapolować i praktycznie na wszystko się da. Poza oczywiście ptaszkami, czy tam jakimiś takimi mniejszymi lisami i tak dalej, i tak dalej. Dobra, to już wiemy. Druga sprawa. Tak się składa, że aktualnie w sklepie znajdują się bardzo duże przeceny. I zajebiście warto z nich skorzystać. Przykładowo, łuk bloczkowy Parker Python. Jestem jego posiadaczem już od dłuższego czasu i polecam go, ponieważ w jego zestawie znajduje się również celownik z dalmierzem 5-pinowy. Celuje on bodajże, no tak, do 60 metrów. Tylko że kosztuje on kolejne 350 emsów. No ale cóż, teraz chyba się zmieścimy. Chwila. Jak to teraz wygląda? 450, on chyba kosztował 150. No to wyjdzie wam to chyba 600 emsów, nie? No więc nie jest to najgorzej. Co prawda będziecie musieli kupić 1000, chyba że już wcześniej posiadaliście, to potem nie będzie tak źle. Ale dobra, kontynuujmy. Same łuki mają o tyle fajną zaletę, że można nimi zapolować na wszystko, dosłownie, wszyściuteńko. Z tym, że po prostu jest to czasami troszkę trudniejsze. To jaki łuk wybierzecie, to już jest wasza sprawa. Na początek polecałbym oczywiście właśnie Parker Python, ponieważ ten łuk ma ten celowniczek. Będzie wam się po prostu łatwiej strzelało, no i jest on całkiem fajny. Druga rzecz, są jeszcze kusze. Na ten temat się wypowiadać niestety nie mogę, ponieważ nie używałem kuszy, ale wiem, że właśnie z kuszy w przeciwieństwie do łuku można strzelać na leżąco, także jest to dość dobra cecha. No ale niestety jest ona trochę głośniejsza od samego łuku, ale ma większą siłę. Dobra, to już w sumie mamy obgadane. Czyli mniej więcej już wiecie, jak to jest. Bez broni innej niż podstawowa nie dacie zbytnio rady upolować bizona. Na szczęście jest strój podstawowy, także to całkiem pociesza.
No. Jeśli chodzi o broń palną, to polecam bardzo właśnie Magnuma. Jestem naprawdę dumny z tej broni, jest ona świetna moim zdaniem i wygląda naprawdę świetnie. A broń premium, no to jest po prostu śliczne moim zdaniem. Naprawdę zajebisty grawer tam jest, no i cóż, to co zrobicie, w czym się już zmieścicie, to już jest wasza kwestia i tym musicie się sami zająć. No, jako że są teraz przeceny i nie posiadaliście wcześniej żadnej broni takiej, możecie z nich teraz skorzystać, bo naprawdę poniżej 500 emsów jesteście w stanie kupić sobie po prostu broń z cięciwą. A jeśli macie premium, czyli członkostwo, no to będziecie mieli amunicję za free, <laughs> czyli dodatkowa rzecz, z której warto właśnie skorzystać. Okej, myślę, że to by było na tyle. Druga sprawa, jeśli chodzi o bizona. W polowaniu na bizona ważne jest to, aby znaleźć samca z dużymi rogami. Problem jest taki, że samica i samiec dużo się od siebie nie różnią. Samica jest chyba tylko większa trochę od samego samca w wyglądzie. Czy rogi ma? Tego to ja nie wiem, ale wiem, że właśnie u samca najbardziej liczą się rogi w tym wszystkim, w samym polowaniu na bizona. Im większe rogi, tym lepiej, coś jak przy koziorożcach alpejskich. Dobra, myślę, że już wiecie wszystko. Za niedługo widzimy się już na mapce, także chwilka. I jestem z powrotem. Dobra, słuchajcie, znajdujemy się na mapie. Jesteśmy aktualnie na dolnym domku. Nie pamiętam, jak on się nazywa, w każdym razie domek właśnie w dolnej części. I teraz tak. Same bizony możemy znaleźć na tym odcinku mapki. Coś takiego właśnie. Przy czym w tym rejonie możemy jeszcze znaleźć jelenia sitkajskiego, a gdzieś chyba jeszcze w tej okolicy możemy znaleźć króliki. Z tym, że ich nazwa to jest snowshoe, czy coś takiego, nie wiem, śnieżno-stopę, śnieżno-butę, nie wiem, coś takiego. No. Ale właśnie bizony na całym tym obszarze możemy znaleźć. O kurwa, co ja narysowałem. Nieważne. No, w każdym bądź razie. W tamtym rejonie. I teraz druga rzecz. Potrzebujemy ubranie. Te ubranie możemy znaleźć oczywiście już u nas, kiedy zaczniemy grę, myślę, bo chyba się dostaje za free. I mamy czapeczkę, kurtkę, oczywiście spodenki, rękawiczki i buty. I dodatkowo mamy jeszcze chustę. O, no. I w ten sposób ubrani jesteśmy chyba w stanie już na spokojnie sobie iść w ten teren. Jeśli nie będziemy posiadać takiego ubrania, po prostu zaczniemy zamarzać czy coś takiego. Dobra, myślę, że nieco już wiemy. Dalej, będziemy potrzebowali broń o większym kalibrze, tak jak już mówiłem. Tak więc ja ją sobie dam na jedynkę. I teraz tak, 7 mm Magnum, amunicja oczywiście i luneta, bo bez lunety po prostu jest chujowo.
Dobra, wezmę sobie nadmiar. I druga rzecz, łuczek. Łuczkiem również jesteśmy w stanie zapolować na bizona, także skorzystamy sobie z tej opcji. I pokażę wam bardzo fajne zachowanie bizona, które już mogliście zobaczyć, kiedy nagrywałem z Pietra Size'em, znaczy live'a robiłem. No, więcej dowiecie się za chwilkę. Dobra. Jest godzina 5 rano, o tej godzinie można właśnie te bizony spotkać, one jeszcze od czasu do czasu będą spały. Na mapie tu jeszcze można znaleźć łosie. Dobra, więc tak, my będziemy się poruszać mniej więcej tutaj na początek. Dobra, taki X niech będzie. W tym rejonie znajdziemy na początku, myślę, kilka bizonów, a jak nie, to będziemy szli tam na lewo. Także widzimy się, kiedy już znajdę jakiegoś bizona. Okej, słuchajcie, tak jak mówiłem, mamy również łosia. Tak więc ja sobie go ustrzelę ładnie. No połóż się. Kontrol, dobra, pomyłka. Okej, a nie jest to jakiś wielki, no ale cóż. No tak na płuca. Dobra. Łosie są wyjątkowo wytrzymałe, także cóż, można je poczęstować dwoma pociskami. O, widzę, tutaj się znajduje samiczka jeszcze, ale już nie będziemy się za nią brali. No, nasz samczyk tam poleciał, także ja się nim zajmę. Po drodze jeszcze znajdę bizony i za chwilkę będziemy widzieć się ponownie. Okej, słuchajcie, jestem z powrotem i mamy bizona. Tak więc spróbujemy się nim zaraz zająć. Ja teraz biegnę, ale to nie sugerujcie się tym, bo po prostu na tej mapie, jak nie jesteście jakoś strasznie daleko od zwierzyny, jesteśmy w stanie po prostu sobie pobiegać. Nie będzie to tak bardzo, nie będzie to tak wiele znaczyło. No także podejdziemy sobie do niego kawałek i zobaczymy, jak to będzie. Chcę wam pokazać charakterystyczny sposób, w jaki bizon atakuje nas, gdy do niego będziemy podchodzić. No, bo jest to dosyć ciekawe. Chwila, tu jest drugi, widzę. Ale na ile... A, w sumie czemu nie? Może tego nam się uda załatwić. Więc wygląda to tak, jest i trzeci. Bizon zaczyna na nas biec, my musimy mu trafić strzałą centralnie w środek głowy. Ty! No trochę jak koziorożec, bez kitu. Wlazł na skałę i fajny jest. <laughs> Dobra, słuchajcie, zobaczymy. Jak na nas pobiegnie, to postanowię się nim zająć, ale to się jeszcze okaże. A, dobra, schodzi, schodzi. Koniec sławy. Okej, słuchajcie, szykuje się, szykuje się. Jak zacznie na nas biec, to... No i niestety nie udało się. Niestety nie wiem czemu, ale pobiegł w bok. Ale trafiliśmy go chyba... Nie wiem, gdzie go mogliśmy trafić. Kręgi? Teraz się niestety nie dowiemy. No kurwa, z pewnością spłoszony dostał strzałą w szyję. <laughs> Ale dobra, nieważne, ciśniemy dalej. Uuu, poleciał.
Okej, słuchajcie. Jesteśmy już blisko niego i wydaje mi się, że będziemy mogli znowu spróbować wykorzystać to, co wam wcześniej chciałem pokazać, ale nie wiem. Nie wiem też, czy... No nie no, raczej to będzie ten sam. Dobra, najważniejsze, żeby zaczął biec w naszym kierunku. Będziemy mieli chociaż pewność, że kurczę dostanie jak trzeba. No samiec, są różki fajne w sumie. Ale nic, zobaczymy jak to będzie. Czy na nas pobiegnie, czy nie. Dość ciekawie się zachowuje, przyznam. Nie ucieka ani nic. No co on to? O, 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 uwaga, uwaga. I proszę bardzo. Właśnie w ten sposób powinniśmy sobie z tym poradzić. Wcześniej mi się niestety nie udało, ale mamy bizona. Dostał centralnie między oczy, stanął i padł. Okej, ciało, czaszka, grzbiet. Niestety nie trafiliśmy go w mózg. Troszkę wyżej powinienem był celować chyba. No ale nic. Nie wiem, jak to z wynikiem tu wygląda, czy jest ok, raczej ciężko mi to powiedzieć. No rogi ma całkiem fajne właściwie rzecz biorąc. Podniesiemy go sobie ładnie. <laughs> Może być, dobra, fajnie. Będzie dobre na miniaturkę. No, chwila. O, pięknie. Zobaczymy, czy jeszcze filtr jakiś będzie, który go uwydatni troszkę. No, a może być. No. I tak wygląda samo polowanie na bizona. Tak jak już powiedziałem, czekamy, aż zacznie na nas biec. Możemy również użyć sobie po prostu naszej broni głównej, palnej i oddać do niego po prostu strzał z większej odległości, na płucka najlepiej oczywiście. Ale to już jest wasza decyzja. Ja wam chciałem pokazać tą <laughs> najfajniejszą moim zdaniem metodę, ponieważ jest ona naprawdę charakterystyczna. Nic, myślę, że to było na tyle w tym filmie. Słuchajcie, jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie zobaczyć jeszcze więcej, zasubskrybujcie mój kanał. A jeśli chcecie być naprawdę na bieżąco, to zalajkujcie moją stronę na Facebooku oraz dołączcie do mojej grupy dyskusyjnej. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i udanych łowów.